Cześć, właśnie dopiąłem wszystkie formalności a propos nowego biura. Jest wynajęte, już jest moje, mam e, kluczyki. E, jak słyszycie, pewnie tutaj jest dudnienie, bo całe biuro jest jeszcze puste. E, jest też trochę e, chaosu a propos tego, że jesteśmy od głównej ulicy. Nie wiem, czy to widać, ale jest to główna ulica, więc a, trochę tego jest. Pogoda dzisiaj też nie zachwyca, bo pada i to dosyć potężnie. Ale, ale jest okej. Postanowiłem to nagrać, podzielić się z Wami i zwiększyć ilość wiedzy, którą przekazuję w tym filmików. No i biuro ma być takim pierwszym krokiem, żeby to zacząć robić. No tak, więcej filmików to jakikolwiek filmik, bo jakikolwiek filmik to więcej niż zero. No, mniejsza z tym. A będziemy działać. A plan jest taki, że tu będzie, a tu będzie gdzieś biurko, jakieś szafy, a w tamtym rogu zrobimy miejsce być może do nagrywania wywiadów, jakieś dwa fotele plus powiedzmy, powiedzmy jakiś stolik po środku, plus chcę wszystko może nie wyciszyć na stałe, ale kupić takie wielkie mm, płyty jakieś drewniane, powiedzmy dwa metry na metr i obić je taką mm, dźwiękochłonną gąbką, tą taką trójkątną, wiesz pewnie o co chodzi, i po prostu je postawić przy ścianie, nie, nie na sztywno, po to, żeby kiedy nic nie jest nagrywane mm, lub kiedy trzeba coś zrobić, pokazać, to postawić je w jeden kąt i żeby one sobie na sobie stały i nie przeszkadzały nikomu, a jeżeli trzeba nagrywać, to proste, szybkie rozstawienie. No i taki plan. Drzwi, tutaj drzwi do sąsiadów, ale tam nie będziemy zachodzić. I tyle. Także oczekujcie kolejnych filmów. Hej! Proszę jeszcze widok z okna. Już jest dosyć głośno. Drzwi, wróć, okno było dosyć całkiem mm, dźwiękochłonne, przynajmniej zamknięte. No ale będziemy raczej się bawić w to tutaj wieczorami, więc nie, nie powinno być problemu.